Kolejny monitor Philipsa dysponuje 27-calowym panelem o wysokiej rozdzielczości, świetną pod względem ergonomii podstawką i kilkoma dodatkami sprzętowymi oraz programowymi. Co jeszcze kryje się pod matrycą tego modelu? Obudowa Philipsa jest utrzymana w prostym, niemalże surowym stylu. Obramowania nie są wcale cienkie, są zupełnie standardowe, choć fakturowany plastik może podobać się niejednemu użytkownikowi. Widać jednak, że producent postawił na funkcjonalność, nie na design, bo ten uproszczono do granic możliwości. Zadbano o świetną, znaną z poprzednich modeli podstawkę, która i tutaj sprawdza się doskonale. Mamy możliwość nie tylko okręcania ekranu, odchylania go, ale możemy też korzystać z funkcji pivot, czyli rotacji o całe 90 stopni do pozycji portretowej. Podstawa mogła sobie natomiast radzić nieco lepiej z samym ciężarem 272P4. Tragedii nie ma, ale stabilności nigdy za wiele. Wśród dostępnych portów dostajemy pełno gniazd USB, wejście sygnału DVI Dual Link, DisplayPort i dwa gniazda HDMI. Jest tu nawet wyjście słuchawkowe. Niektórym może brakować VGA, ale komu ono potrzebne, jeśli inwestuje się w tak wysoką rozdzielczość? No bo właśnie, monitor ma do zaoferowania 2560 pikseli w poziomie i 1440 w pionie, a więc przestrzeń roboczą zdecydowanie obszerniejszą niż tradycyjne Full HD, nawet to w formacie 16:10. Matryca PLS znakomicie odwzorowuje barwy i cechuje się szerokimi kątami widzenia, co przypadnie do gustu każdemu, kto pracuje z cyfrowym obrazem, fotografom, grafikom czy drukarzom. Świetna ostrość obrazu połączona z efektywną warstwą antyrefleksyjną sprawdza się w praktyce naprawdę dobrze. W codziennym użytkowaniu nie przeszkadza nawet nierównomierność LEDowego podświetlenia dochodząca do 18%. Menu ekranowe rozplanowano intuicyjnie, tak jak w poprzednich modelach Philipsa. Możemy tu włączać takie funkcje jak Smart Response czy Power Sensor, którego zadaniem jest wykrywanie, czy aktualnie siedzimy przed komputerem, czy też o dziwo zrobiliśmy sobie przerwę. Jeśli tak, panel automatycznie się wygasi, co przekłada się na niższy rachunek za prąd. Philips pokazał, że w dobrej cenie da się zrobić dobry monitor, jasny, duży i wyposażony w matrycę o wysokiej rozdzielczości. 272P4 jest fajną propozycją dla każdego, kto nie może pozwolić sobie na sprzęt dwukrotnie droższy, a chce pracować w programach graficznych.